Vlogmas dzień 14.
When Christmas is over, I know that I have
Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak Leo dzisiaj szybko znalazł. A co ty, 14 dzisiaj już?
Tak.
Dobra, to mama ci tu pomoże i wyjmie. No i szukamy teraz 14. Ostatnio chyba z 3 czy 4 razy otwieraliśmy, prawda? I nie nagraliśmy. Ostatnio mieliśmy figurkę Super Zinksa, takie malutkie mazaki.
O, tutaj znajdę to. 15 jakby była.
15, a nam potrzeba 14. Wow, wiesz co to jest?
Nie.
To jest gra Ale Pary, pojazdy, będziemy grać, to jest super gra, także dziś wieczorem gramy. Kochani, ja już zwarta i gotowa. Uciekam na pazurki. Dzisiaj jadę na świąteczne paznokcie, już się nie mogę doczekać. Także powiem Wam szczerze, że no kolor, zdecydowany kolor mi się marzy. Chociaż te są przeurocze i bardzo, bardzo dobrze się w nich czułam. No i jak widzicie, kwadraty u mnie wygrały wszystko. Słuchajcie, dzisiaj jest też w domu Leo i będzie przez kolejne jeszcze 7 dni, dlatego że w jego przedszkolu, w jego grupie, no niestety, wiecie, zrobiono test dziecku i wyszedł pozytywny, także Leoś będzie w domku. Dzisiaj zostaje Leo jak i Nel z babcią, a ja jadę, bo mam do zrobienia jeszcze kilka rzeczy w Białymstoku, kilka takich spraw, więc po prostu czas mnie goni, a potem idę jeszcze na paznokcie. Jeszcze muszę kupić jakieś tam, wiecie, małe zakupy, typu pampersy, chusteczki, bo się pokończyły, także tak to wygląda. Więc mam Leosia cały czas, będziemy dużo się bawić, dużo wycinać, kleić i robić fajne świąteczne prace, więc tak bardzo, bardzo będę chciała podejść kreatywnie do spędzania z nim czasu. No i co, zapraszam do kolejnego vlogmaska, nie zapomnijcie o kciuku do góry, o swoim komentarzu. Zapraszam do oglądania. No dobra, moi drodzy, ja już w maseczce. Wpadłam jeszcze na chwilę do galerii. Patrzcie, jakie pazury zrobiłam tym razem, no iście świąteczne. Bo chcę kupić kilka prezentów. Mam jeszcze sekundkę, więc może mi się to uda dzisiaj.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night,
Dobra, słuchajcie, bo miałam kupić Leosiowi rękawiczki. Udało mi się kupić. No i teraz idę pomóc trochę świętemu Mikołajowi. Ale te paznokcie, słuchajcie, moje petardy, pokażę wam w domu.
stillness fills the night. It's Christmas, a winter wonderland, a snowball in each hand. Take Away Christmas Day. There's joy.
Jestem już w domu i zobaczcie na moje pazurki, są przepiękne. Tak stwierdziłam, że czerwień będzie idealna właśnie na tegoroczne święta, więc postawiłam na czerwień. Ostatnio cały czas miałam paznokcie w odcieniu nude, więc powiem Wam szczerze, że ta czerwień to taka istna, istna petarda. Dobra, podgrzewam dzieciom rosołek. Dzisiaj w ogóle mama spędziła z nimi rewelacyjnie czas, rewelacyjny dzień, także mamo, jesteś niezastąpiona. Zabrała dzieciaki na piękny zimowy spacer, nakręciła je, porobiła im zdjęcia, także dzieci przeszczęśliwe. Babcia jak zwykle spisała się na medal i bardzo często mi piszecie, że to skarb mieć przy sobie właśnie swoich rodziców, czyli babcię, dziadka, Leosia i Nel, i potwierdzam, zawsze mogę na moich rodziców liczyć, zawsze mnie wspierają, także to jest coś wspaniałego, także dzieci też dziś spędziły super dzień z babcią, wszyscy szczęśliwi, wszyscy zadowoleni. Ja ogarnęłam to, co miałam ogarnąć, miałam też chwilę dla siebie. Zrobiłam prezent. Wiecie, kupiłam też trochę takich rzeczy świątecznych, no, także mogę powiedzieć, że bardzo, bardzo udany czas dzisiaj wszyscy mieliśmy. Zasiądę tylko na chwilę. Powiem Wam szczerze, że jakoś taka spompowana jestem, tak mrygają światełka, bo Leoś chciał, żeby trochę pomrygały, także są mrygające. I powiem Wam szczerze, jestem taka dzisiaj spompowana. W pierwszą stronę, jak jechałam do miasta, jak wracaliśmy, myślałam, że zasnę. Także taka jestem dzisiaj byle jaka, ale na szczęście dzisiaj, słuchajcie, M jak miłości na wspólnej, więc zrobimy sobie jakąś ciepłą herbatkę z syropkiem malinowym i tak będziemy z Krzyśkiem spędzać dzisiejszy wieczór. Cieszę się, że udało mi się kupić, wiecie, trochę prezentów dzisiaj, więc super, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jutro w planie zimowy spacer, w ogóle dzisiaj dzieci tak fajnie z babcią spędziły czas, to już Wam mówiłam. Jutro planujemy iść z dziećmi do lasu, może strzelę im kilka fotek na pamiątkę, także słuchajcie, ja zdejmę sobie kolczyki. O, przebiorę się w mój różowy, wygodny sweterek, ten, który mogliście zobaczyć wczoraj przez chwilę, i będę już chillować. Zaraz biorę Nelcie do kąpieli, zrobię nam coś dobrego do jedzenia i tak, i może uda mi się jeszcze szybciutko, to otworzymy sobie czwartą stronę. Dzisiaj mamy 14, 14. Jestem ciekawa, co tutaj ciekawego jest. Powiem Wam szczerze, że tak mi czas szybko leci. Trochę jeszcze jestem przybita tym, że Leoś ma kwarantannę, wiecie, że jakiś dzieciaczek z jego grupy po prostu zachorował. Trochę jest mi smutno. Zobaczcie. No ale nic. O wow! Czy to są wielorazowe płatki kosmetyczne? Wiecie co? Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja już zrzuciłam tą karteczkę, ale zaraz zobaczymy.
Codziennie poświęcamy czas na pielęgnację i dbanie o siebie. Myślę, że warto przy tej okazji również zadbać o nasze wspólne środowisko. Wielorazowe waciki to świetny pomysł, jak ograniczyć ilość wytwarzanych śmieci. Brawo, czwarta strona, super. Patrzcie, jeszcze czegoś takiego nie widziałam. Wielorazowe waciki do demakijażu. Super. I tu mamy jeszcze do tego takie szmateczki. Dobra, uciekam, przebieram się w wygodny sweter i widzimy się nieco później. Aha, i wczoraj nie montowaliśmy jeszcze Leosiowi tych światełek, bo no niestety one nie były ok, to były jakieś sprzed kilku lat. Więc dzisiaj Krzysiek po pracy jeszcze zajedzie, kupi światełka, więc będziemy dziś u Leosia montować. Pokażę Wam przepiękną szopkę, którą przyniosła moja mama do pokoju Leosia. Jest bardzo ładna, także też tą szopkę dzisiaj mu postawimy do pokoiku. A jeszcze tak przy okazji, słuchajcie, odezwę się do Was na chwilkę, bo mam pytanie. Słuchajcie, u nas Lego, jeżeli chodzi o Leosia, to tak <clears throat> nie za bardzo. Lubi, ale nie żeby tam, wiecie, prosić od Mikołaja czy na urodziny, nie, raczej jakieś tam inne zabaweczki. Natomiast chciałabym, żeby Nel też pod choinkę dostała Lego Duplo. Tam jest chyba 2+ i jestem bardzo ciekawa, dajcie mi znać, jak wasze dziewczyneczki. Chłopcy to wiadomo, ale jak dziewczynki, czy bawią się Lego Duplo, czy jeszcze jest za wcześnie? Jak wiecie, ona lubi wszystkie takie figurki, lubi jakieś tam klocki, więc jestem bardzo ciekawa, czy to już jest ten czas, czy będzie zainteresowana. Wiem, że to jest indywidualna sprawa, każdy dzieciaczek jakoś tam inaczej, natomiast jestem bardzo ciekawa, czy wasze dziewczynki lubią Lego Duplo, dajcie mi koniecznie znać, no bo tak jak mówię, taki mam pomysł, że może w tym roku od Mikołaja Nel też dostałaby swoje pierwsze Lego Duplo. A widziałam bardzo dużo fajnych zestawów, także czekam na Waszą odpowiedź. <laughs> Moi drodzy, jestem jeszcze na chwilkę. No tak, to właśnie jestem ja. Miałam sobie odpoczywać, miałam się przebrać i ogarnąć, a jak widzicie, cały czas coś robię, cały czas działam. Zrobiłam sobie kawkę i słuchajcie, piję cały czas na razie tą kawkę z Biedronki. Ona jest przepyszna, w takim dużym kubasku, 19:20. A ja zamiast usiąść, to działam cały czas i nawet nie mam czasu się przebrać po prostu w ubrania po domowemu. A w takich ubraniach wiadomo, człowiek się czuje najwygodniej. Zrobiłam sobie, tak jak mówię, kawkę w takim kubeczku i to jest ta kawa z Biedronki, o której Wam kiedyś mówiłam. Ona jest naprawdę przepyszna, jest rewelacyjna. Także uwaga, postawię ją sobie. Dobra, polecam ją każdemu. I słuchajcie, tak stwierdziłam, bo przyszło mi kilka rzeczy, chciałam Wam pokazać i dziś też przy okazji zakupów właśnie w naszej galerii w Białymstoku, Galerii Zielone Wzgórza, zaszłam do sklepu, do którego tak naprawdę nigdy nie zachodziłam. To jest sklep jakiś Tako, tam macie ubrania dla dzieci, dla dorosłych, jakieś tam pierdoły, a zaszłam dlatego, bo szukałam rękawiczek Leosiowi. Udało mi się kupić dwie pary, zaraz Wam pokażę. I była tam też biżuteria i tylko spójrzcie, <laughs> udało mi się kupić sobie za 19 zł takie oto pierścionki. No coś pięknego, bardzo, ale to bardzo mi się podobają. Zobaczcie, możemy je nosić pojedynczo. Wiadomo, że takie pierścionki to tam długo nie wytrzymają, natomiast możemy je nosić pojedynczo Albo razem i naprawdę wygląda to ciekawie. Także zobaczymy, ile wytrzymają, ale tak jak mówię, cena 19,99, rewelacja. I kupiłam Leosiowi rękawiczki, wiecie jak to chłopcy, dwie pary szare i czarne. Chłopcy lubią takie różne dziwne rękawiczki. Pokazywałam już Leo, 14,99 para i zachwycony, bardzo mu się podobają. I słuchajcie, też jakiś czas temu robiłam zakupy w takim butiku online. Nie podam Wam nazwy, nie pamiętam i bardzo długo szła mi paczka z tego butiku. Powiem Wam szczerze, że ja już zwątpiłam. Serio, zwątpiłam. Myślałam, że ta paczka w ogóle nie przyjdzie. I przyszła dzisiaj, przyszło kilka rzeczy. I tak się teraz zastanawiam, czy nie machnąć Wam holu, bo jest kilka rzeczy, które chciałabym Wam pokazać. Natomiast sztuczne światło, prawda? Więc wszystko takie jest w takim sztucznym świetle, tym bardziej, że ja stoję jeszcze nad tutaj światłem, więc też mogę się wydawać jakaś dziwna. Więc nie wiem, czy zrobię to dziś, czy jutro, ale zamówiłam sobie czapkę i tak na nią czekałam, tak mi się strasznie spodobała. Ja nie wiem, one pewnie są na AliExpress, tak mi się przynajmniej wydaje, nie mam pojęcia. Ja ją zamówiłam z tego butiku i tak długo na nią czekałam, że jak dzisiaj przyszła i ją przymierzyłam, to stwierdziłam, że się w niej zakochałam i właśnie tak pomyślałam, że pokażę Wam tę czapkę, jak ona rewelacyjnie wygląda. Czekajcie. O, no zobaczcie, czy ta czapka nie jest super? Patrzcie, jaki ma fajny pompon. Możemy nosić tak, możemy w ogóle ją sobie jakoś tak postawić. No ale czapa, słuchajcie, z rogami, przepiękny kolor. Także stwierdziłam, że Wam tę czapę pokażę. I jeszcze mam jedną rzecz, którą również chciałabym Wam pokazać. Dobra, jestem z powrotem. Teraz jestem ciekawa, czy aparat mnie wyostrzy. Jestem w tej swojej białej koszuli z Carco. Ona jest, słuchajcie, cały czas na mnie dobra. Czy byłam trochę większa, czy byłam trochę mniejsza. Ona jest rewelacyjna, bo jest cały czas na mnie dobra, więc bardzo ją lubię. Zobaczcie, mam na sobie tą koszulę. Ona spoko tutaj wszystko tell you, jest taka ala sukieneczkowa, ale jakiś paseczek by się, prawda, tutaj przydał, jak sądzicie. Myślę, że spoko by tutaj jakiś pasek wyglądał. I zobaczcie, mam tutaj takie coś. To jest również z tego butiku. Tylko spójrzcie, to jest taki pasek z taką saszetką, z taką torebeczką. Zobaczcie, prezentuje się tak. Zupełnie koszuli nadałam nowy sens. Zwykły paseczek, taka saszetka, one też były w różnych kolorach. Je też na pewno z powodzeniem gdzieś tam w internecie znajdziecie. Czekajcie, zdejmę tę czapkę. Zdjęłam, słuchajcie, tą czapkę, bo jakoś tak śmiesznie by mi tutaj pasowała. Także założyłam już na siebie ten pasek i zobaczcie, jak on ciekawie wygląda. Tutaj mamy tą torebeczkę, możemy ją sobie przesuwać tak jak chcemy, czy z przodu, czy z tyłu. Pasek wygląda tak, on występuje w różnych kolorach, także powiem Wam szczerze, że spoko, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, zupełnie inna stylizacja, ta sama koszula, a już to wszystko wygląda inaczej i powiem Wam szczerze, że jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba, uważam, że wygląda to naprawdę super. Wiecie, ja to teraz tak szybko tutaj zarzuciłam bez lusterka, ale myślę, że naprawdę coś ciekawego. Dopijam kawę i działamy dalej ze światełkami, pewnie u Leosia. Proszę bardzo, tak się wypala u nas świece. Ta jest akurat o takim bardzo delikatnym zapachu, to jest z zeszłego roku świeca z Pepco, także mocno nie pachnie, ale już jest na wypaleniu praktycznie.
Hoping you will let me in, standing at your door. When Christmas is over.
O, wow, a skąd te jajka się tu wzięły, Leo?
Ukradłem Nelly.
Ukradłeś? Pożyczyłeś, tak?
Nie ukradłem, bo nawet się nie zapytałem.
<laughs> Nie zapytałeś się?
Tak.
Pożyczyłeś sobie, nie?
Tak.
Przygotowujemy właśnie kąpiel Leosiowi.
A co to jest?
I to jest taka fajna sól strzelająca do kąpieli, wiesz? Zaraz zobaczymy, na pewno pięknie pachnie. Także no, nie mam pojęcia, wiesz?
Bananem myślisz, bo to wszystko żółte? Ale to...
Egzotyczny zapach, taki jak soczek multiwitamina, owocowy, egzotyczny.
Wow.
Może być fajny, ciekawy zapach.
A co to egzotyk?
Zobaczcie, tutaj u Leosia na tej półeczce postawiłam tą szopkę, co mówiłam Wam. Leo dostał od mojej mamy. Ta szopka jest już tyle lat tak naprawdę z nami. Zobaczcie, wszystko jest naturalnie wykonane, także ma teraz tu przy łóżeczku szopkę i tą świecącą gwiazdę jeszcze z Wielkiej Brytanii. Kupiliśmy w Tesco już dawno, dawno temu. Także zobaczcie, jaka piękna szopka. A tutaj już mamy światełka. Krzysiek tak przyczepił w kształcie choinki. I powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam te światełka, to w ogóle nie o to mi chodziło. Te kolorowe. I sobie myślę, Krzysiek, chłopie, co to za światełka? I słuchajcie, Krzysiek zawiesił, zrobił tą choineczkę. Zaraz Wam pokażę, jak po ciemku wyglądają. One są mega krótkie. I Leo przychodzi, zobaczył te światełka i mówi, to dalej jest do Marków. Ja chciałem takie światełka jak na choince, kolorowe, kolorowe, duże, migające. Tata, to miały być takie jak na choinkę. I tak mi się chciało śmiać, bo ja też tak spojrzałam na to i mówię, what, co to jest do jasnej, ciasnej. I Leo tak samo. Niemniej jednak fajnie to wygląda, ale wiecie, no nie mogliśmy tego ani zaczepić na łóżku, bo są krótkie i kabel jest dość krótki, podwójny, zobaczcie. Tu jakieś taśmą sklejone. No i Krzysiek, że jest też takim profesjonalistą, to stwierdził, nie, to jest jakiś szajs. I pytamy Leosia, czy zostawić takie. On w sumie mówi, może i by takie zostawić, ale tak myślimy z Krzyśkiem, że chyba jednak będzie trzeba kupić nieco inne. Chociaż one same w sobie wyglądają ładnie, te kuleczki, zobaczcie. Moi drodzy, przychodzę do Was z wynikami rozdania. Mam już kolejną osobę, kolejną zwyciężczynię XXX, XXX. Także kochana, wielkie gratulacje. Pozdrawiam Cię serdecznie. I co? I proszę Cię o kontakt. A my widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie, także pozdrawiam Was serdecznie, przesyłam buziaczki i pa pa!